Siemaneczko, tutaj Chomik Świr, najlepszy chomik w polskim internecie, a może i na świecie. <laughs> Ujeżdżam teraz dinozaura, spójrzcie, jaki groźny. Na szczęście jest w klatce, więc nic wam nie zrobi. Hu, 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 hu. Dzisiaj pierwszy raz pogram w Toca Boca. Toca Boca, Toca Boca, Coca Coca, Coca Boca, Coca Toca. Kto zna grę Toca Boca? Pisze w komentarzu Toka Koka. Ha, taka mała gra słów. Hu, hu, hu. Tutaj są kokosy. Są to kokosy kakaowe. <laughs> Dobra, wchodzimy do gry. Tylko pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę. Patrzcie, łapkę, taką łapkę w górę. Ja mam, ja mam na dole, ale wy macie mieć w górze. No i oczywiście subskrypcję na moim kanale. Chcę mieć do końca roku milion, milion kochanych widzów. Bo jak kocham was, widzowie. Mm, mm, mm.
Hehe, jesteśmy w grze Toca Boca. Gdzie ja jestem? Gdzie mnie zespałniło? O, o, tu jestem! Chomik Świr! Ej, chwila, co, co to ma być? Czemu jestem w jakiejś klatce? Przecież to, że jestem chomikiem, nie oznacza, że mam być trzymany w jakiejś klatce. Czy tam, czy tam jakimś akwarium. Wychodzę stąd! Chomik Świr! Ej, Sandy, Sandy, patrz! Twój, twój chomik ucieka! Chrupku, Chrupku, co ty, co ty robisz? Gdzie ty idziesz? Chrupku? Jaki chrupku? Ja jestem chomik Świr! Sandy, co jest? Twój chomik gada! Chrupku, ty umiesz mówić? Mówię jeszcze raz, nie jestem żaden chrupek, ja jestem chomik Świr! Znany internetowy celebryta. Mam swój kanał na YouTubie, a nawet własny sklep internetowy, w którym sprzedaję fajne koszulki. Co? Chomik Świr? Chwila, moment. Słyszałam coś o tym. A czy wy już subskrybujecie mój kanał? Hmm? Eee, eee. No, to lepiej zasubskrybujcie mój kanał już. W trymiga. Eee, no dobrze, chomiku Świrze. Zasubskrybujemy twój kanał. No, i jeszcze, jeszcze koszulki kupcie na sklepie chomik świr kropka p l. Tak, tak zróbcie. Będą wam bardzo ładnie pasowały do waszych fajnych twarzy. Dobrze, jeszcze dzisiaj kupimy twoje koszulki. A masz może kolor niebieski? O, droga dziewczynko, mam wszystkie kolory tęczy, a nawet takie, których jeszcze nie wymyślono. O, Chomik Świr! Chyba już wiem, dlaczego nazywają cię Chomik Świr. No, znikąd się to nie wzięło. A teraz pozwólcie, że przejdę się po waszym toka boka mieszkaniu, okej? Dobrze, tylko niczego nie zniszcz, a, a zwłaszcza naszych drogocennych szklanek z diamentów. <laughs> Chomik Świr! Hmm, co to za miejsce? Wygląda jakoś, jakoś dziwnie znajomo. A, już wiem! To jest toaleta! Mm, tutaj mają taką małą muszlę klozetową, a tutaj taką dużą muszlę klozetową, w której mógłbym nawet się wykąpać. O, zniknąłem!
U, u, to było naprawdę przerażające.
O, co się stało? Znowu jestem w klatce. Czy tamtym akwarium koło tej wielkiej sałaty. Czy to oznacza, że ja jestem niezniszczalny?
Tak, drogi chomiku świrze, w Toca Boca każdy jest niezniszczalny.
Wow, to super! Ale na wszelki wypadek będę się trzymał z dala od toalety. Mała dziewczynko, czy zechciałabyś mi potowarzyszyć w eksploracji waszego mieszkania?
Pewnie, chomiku świrze, wskakuj na moją dłoń.
Ui, chomicza puszystość! Dobra dziewczynko, zaprowadź mnie do tego robota, chcę go obejrzeć.
Ui! Chomiku świrze, to jest robot Johnny. Dostałam go od mojej babci na osiemdziesiątą rocznicę ślubu z moim tatą, to znaczy dziadkiem. Moim dziadkiem.
Dobra dziewczynko, postaw mnie na ziemię i tego robota obok mnie. Muszę się mu przyjrzeć z bliska. Iii, mm, całkiem zacny robot. Ej, czy on ma dzbanek na głowie?
Tak, ten robot ma dzbanek na głowie, ponieważ jest to robot do parzenia herbaty. Tak jak powiedziałam, dostałam go od mojej babci, a moja babcia kochała pić herbatę.
Uuu, nieźle. Można by powiedzieć, że niezły dzban z tego robota. <laughs> Chomik świr!
E, ta, chomiku świrze, masz rację. Całkiem niezły dzban z tego robota.
Cicho, cicho bądź, weź mnie na ręce i oprowadzaj mnie dalej. Pokaż mi fajne rzeczy w tym mieszkaniu. A propos rzeczy, widzę, że ktoś tam śpi. Dziewczynko, zaprowadź mnie do tego śpiącego typa.
Chomiku świrze, to jest mój brat Zbyszek. I on teraz sobie śpi, ponieważ on pracuje na nocki. Może mu teraz nie przeszkadzajmy, co?
Cicho, dziewczynko, nie będziesz mi mówiła, co mam robić. Zbyszek, Zbyszek, wstawaj!
Y, y, co? Kto, kto mnie obudził?
To ja, ja cię obudziłem, chomik świr!
Co? Chrupek? Sandy, to Chrupek gada?
Nie, Zbyszku, to nie jest Chrupek, to jest Chomik Świr, znany youtuber i celebryta.
Cicho bądź, dziewczynko, sam potrafię za siebie mówić. No ale tak, to prawda, jestem Chomik Świr, znany youtuber i celebryta.
No, no, no to super. I, i po co mnie obudziłeś, co?
Mam do ciebie jedno bardzo ważne pytanie.
Niby jakie ważne pytanie może mieć jakiś mały chomik? No ale, no dobra, zamieniam się w słuch.
Chciałem się ciebie zapytać, czy jesteś słoniem czy człowiekiem? <laughs> Chodźmy, dziewczynko, stąd.
O nie. Ten mały chomik świr mnie zaorał. Moje życie nie ma już sensu. Dobra, idę spać, bo w nocy muszę iść do pracy.
Dziewczynko, teraz chciałbym zobaczyć to radio, które stoi tam u góry. Ściągnij mi je! Ściągnij mi to radio!
To radio jest trochę za wysoko dla mnie. Nie mogę się po nie wspiąć, ponieważ nie chciałabym się tutaj połamać, ale poproszę mojego robota Johnny'ego, żeby ściągnął nam to radyjko z góry. Robocie Johnny! Aktywacja!
Pi, pi, pu, pu. Co mam zrobić, Sadie?
O, robocie Johnny, e, ściągnij to radyjko z góry dla, dla chomika świra.
Pi, pi, pu, pu. Chomik Świr? Ten znany celebryta youtuber? Zagościł w naszym mieszkaniu?
Robocie Johnny, znasz chomika świra?
Pip, pip, dup, dup. Pewnie, że znam chomika świra. Znam wszystkich, którzy istnieją na świecie. Mam dostęp do całego internetu. Na świecie. Jaki istnieje.
No fajnie, robocie Johnny, ale radyjko samo się nie zniesie, także yy, lecisz.
Pi, pi, pu. Sandy, jest problem.
Jaki jest problem, robocie Johnny? No jaki problem? Hmm?
Pu, pu, pi, pip. Radio jest przyklejone na klej. Twój dziadek przykleił je na klej kropelka pięć lat temu, żeby nie spadło ci ono na głowę. Pip.
Robocie Johnny, co ty gadasz? Przecież ja mam cztery i pół roku. Pięć lat temu to ja jeszcze nie istniałam.
Pi, pi, pu, pu. Sandy, to tobie coś się pomyliło. Przecież masz dziewiętnaście lat i chorobę, przez którą wyglądasz jak bardzo, bardzo młoda osoba, tyle że udajesz niespełna pięciolatkę, aby nie musieć się wyprowadzać. Albo iść do pracy. Tak jak Zbyszek.
Y, y, gęba na kłódkę, robocie Johnny, bo, bo się wyda.
Zaczynam mieć wrażenie, że to nie ja jestem tutaj największym świrem. Sandy, a możesz poprosić tego robota, żeby włączył jakąś muzyczkę? Pi, pi, pup. Chomiku świrze, nie musisz prosić Sandy, aby przekazała mi, aby włączyć jakąś muzykę. Możesz sam mi to powiedzieć. No, to robocie Johnny, włącz jakąś dobrą nutę. <laughs> Pip, pip, pip. Już się robi, chomiku świrze. Mmm, taki lekki jazz. Sam raz do kawiarni, ale... O, ale od razu chce mi się spać. Robocie Johnny, zmień stację. Pip, pip, ju-, już się robi, chomiku świrze. O, to jest taki funk. Mm, funky, funky, lubię funky. Sandy, co o tym uważasz?
Y, ja wolę, ja wolę polski hip-hop.
E, Sandy, ty tam się nie znasz. Robocie Johnny, włącz następną stację. Pip, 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 pip. Już, już. Uuu, to jest taka fajna muza energiczna, aż chce mi się tańczyć. O, Chomik Świr!
Mm, jestem fanką polskiego hip-hopu, ale mi aż też chce się tańczyć. Chomiku świrze, zatańczysz ze mną?
Mm, Sandy, a już myślałem, że nigdy mnie nie spytasz. Chodź, zatańczymy przy kiblach. Ui!
Chomicza puszystość! Ui! Dobra muza gra! Sandy, jak się bawisz?
I, jest super! Aż zachciało mi się siku! Czekaj, chomiku, muszę skorzystać z kibelka!
Sandy, co ty robisz? Sikasz przy otwartych drzwiach? Jeszcze ze mną w dłoni? Co ty się nie wstydzisz?
<laughs> Żartowałem, chomiku świrze! Tak naprawdę robię kupę!
Fuj, Sandy! Ja w ogóle nie musiałem tego wiedzieć! Pozwól, że odwrócę moje chomicze oczy od tej nieprzyjemnej sytuacji. Robocie Johnny, włącz kolejną stację!
Pi, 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 pu, pu. Już się robi, chomiku świrze. Sandy, nie zapomnij użyć papieru toaletowego i spłukać wody.
Nie no, spoko, spoko, dzisiaj nie zapomnę.
Pi, pi, pu. Wczoraj też to mówiłaś. Chomiku świrze, włączam następną stację.
Mmm, to jest taka trochę muzyka filmowa, dodająca dramaturgii całej tej sytuacji. Sandy, jak ci się robi kubkę przy tej muzyce?
Czuję się jak bohaterka jakiegoś filmu, ale, ale już skończyłam robić kubkę.
Pi, pi, pup. Sandy, a użyłaś papieru toaletowego?
Oczywiście, robocie Johnny, za kogo ty mnie masz? Za jakieś zwierzę?
Ej, nie używaj takich słów. Niektórzy tutaj są chomikami, a chomiki to też ludzie.
Oj, oj, przepraszam, chomiku świrze. Zapomniałam, zapomniałam, że jesteś chomikiem. Przepraszam. Potem cię pogłaszczę.
Fuj, najpierw umyj dłonie.
Pi, pi, pup. Sandy, a spłukałaś wodę?
O, o, bym, bym zapomniała. No, już, już się spłukuję zawartość tego, co tam, co tam zrobiłam.
Pi, pi, pup, pup. Fuj.
Robocie Johnny, wyłącz tę muzykę. Zbyt poważnie się tutaj zrobiło.
Pi, pi, pup, pup. Już się robi, wyłączam muzykę.
Robo Johnny, możesz udać się na spoczynek.
Pi, pi, pup, pup. Dziękuję, chomiku świrze. To był zaszczyt móc być twoim D J-em.
Sandy, widzę, że chciałabyś mnie wziąć do ręki, ale czy umyłaś swoje dłonie po robieniu kubki?
O, o, przepraszam, chomiku świrze, zapomniałam umyć dłoni. Już, już się za to zabieram. Tu, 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 tu. Woda się leje. Ręka rękę myje. Konfidentom pętla na szyi. Chomiku świrze, melduję, że moje dłonie są już czyste. Czy mogę wziąć cię do ręki?
Oczywiście, Sandy, skoro umyłaś dłonie, to możesz wziąć do rąk chomiczą puszystość. Sandy, ale wyłącz wodę, bo to jest nieekologiczne.
Oj, chomiku świrze, masz rację. Już wyłączam tę wodę. No, woda wyłączona. Chomiku świrze, co jeszcze chciałbyś zobaczyć w naszym fajnym mieszkaniu?
O, Sandy, ta gitara przykuła moją uwagę już na samym początku pobytu tutaj. Pokaż mi tę gitarę.
Chomiku świrze, ta gitara należy do mojego dziadka.
Kazika. Musiałabym go zawołać, aby on zdjął tę gitarę z góry.
No, no, no to zrób to! Na co czekasz?
Dziadku Kaziku, chodź tu na chwilę.
O, Sandy, kiedy ty się w końcu wyprowadzisz albo pójdziesz do jakiejś pracy?
Dziadku, to nie pora na takie rozmowy. Mamy tutaj gościa, znanego na całym świecie chomika Świra.
<laughs> Witam pana Kazimierza. Zainteresowała mnie pańska gitara. Czy zechce mi ją pan pokazać? A może, a może nawet coś zagrać? Mm?
A, moja gitara. Poczekaj, zaraz ją ściągnę. To jest gitara y, drewniana y, ze strunami. Dostałem ją od mojego taty, gdy miałem dziesięć lat. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym.
Chwila, moment. Ja może nie jestem jakimś czempionem gramatyki, to znaczy matematyki, ale czy skoro w dziewięćdziesiątym ósmym miałeś dziesięć lat, to czy teraz nie powinieneś mieć trzydzieści trzy lata?
Chomiku Świrze, jesteś świetnym matematykiem, a twoje obliczenia są poprawne. Minęły dwadzieścia trzy lata, odkąd posiadam tę gitarę.
Ale, ale skoro masz trzydzieści trzy lata, to czy nie powinieneś teraz być w sile swojego wieku? Bo, no, bez urazy, ale wyglądasz trochę staro.
Widzisz, chomiku Świrze, to dlatego, że w świecie Toka Boka czas płynie zupełnie inaczej niż w prawdziwym życiu.
Co? Czy to znaczy, że jeśli za długo będę tutaj przebywał, to moje piękne, puszyste futerko osiwieje?
Nie, chomiku Świrze, ciebie różnica czasu nie dotyczy, ponieważ ty istniejesz naprawdę. I subskrybuję twój kanał od kilku lat.
<laughs> Co? Subskrybujesz mój kanał? Naprawdę?
Zgadza się, chomiku Świrze. I kupiłem nawet kilka koszulek z twojego sklepu chomik świr kropka p l.
<laughs> Moje, moje chomicze serce zaraz pęknie z radości! A czy jesteś może wyznawcą chomiczej puszystości?
Ależ oczywiście, że jestem wyznawcą twojej chomiczej puszystości.
<laughs> No zaraz, zaraz posikam się ze szczęścia do trocin, dziadku Kazimierzu.
Słucham cię, chomiku Świrze.
A czy potrafisz zagrać coś innego niż takie plumkanie, brzdąkanie na tej gitarze?
Niestety nie, chomiku Świrze. Przez dwadzieścia trzy lata posiadania tej gitary nie nauczyłem się żadnych akordów, więc nie potrafię zagrać żadnego utworu.
Aha, no to bez obrazy, dziadku Kazimierzu, ale odłóż tę gitarę, bo od tego brzdąkania już mi moje chomicze uszy więdną.
Och, przepraszam, chomiku Świrze, już przestaję grać. Wiesz co, nawet sprawdzę, czy mogę wyrzucić tę gitarę do, do toalety.
Chomiku świrze, ta gitara już nie będzie cię niepokoić.
<laughs> Dziadku Kazimierzu, ale to nie gitara była problemem, tylko twój brak umiejętności. A tak w ogóle, jak to możliwe, że taką wielką gitarę wrzuciłeś do takiego małego kibelka?
To była magia, chomiku świrze. Magia gry Toca Boca.
Aha, bardzo wygodne tłumaczenie. Magia. Po prostu nie wiesz, jak twój kibel działa. Sandy, Sandy, zabierz mnie do lewej części waszego domu. Tam jeszcze nie byłem.
Oczywiście, chomiku świrze, już tam lecimy. Ui, chomicza puszystość! Chomiku świrze, to jest nasz własny plac zabaw.
Wow, macie własny plac zabaw w mieszkaniu? Musicie być bardzo bogaci.
Nie, chomiku świrze, wcale nie jesteśmy tak bogaci. Właściwie to żyjemy z renty po naszej babci.
O, przykro mi to słyszeć. A co się z nią stało?
Utonęła w toalecie.
Aha, jestem w stanie w to uwierzyć. Sandy, patrz, ten mały gagatek zjadł właśnie truskawę.
<laughs> Chomiku świrze, to moje kuzynostwo, ale w sumie ta truskawa była moja. Później się z nim rozliczę.
<laughs> Aha, no właśnie widzę, że trochę podobni do ciebie. A jak się oni nazywają?
Young i Leosia.
Hmm, brzmi dziwnie znajomo.
Nie wiem, o czym mówisz, chomiku świrze. Chcesz ich może poznać?
Sadie, to jest świetny pomysł, ale wiesz co? Myślę, że na to przyjdzie pora w następnym odcinku. <laughs> Chomik Świr!